Dobra, siemanko. Dzisiaj będzie kolejny vlog. Dzisiaj taki trochę nietypowy, bo będzie dziarka robiona. Będzie to vlog z mojej pierwszej dziarki. Kurwa, trochę się tak stresuję. No zobaczymy, nie? Teraz idę do bankomatu, wybrać kwicik. Postaram się coś nagrać, jak będzie mnie dziarał, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? Także no, essa. Kwit wybrany, to tu już jest nie za rogiem praktycznie. No kurwa, nie wiem, no powiem wam, że trochę sram w gacie, nie? Będę to robił, no zobaczycie, na karku tak bardziej, nie? Na koło plecach, tak koło łopatek. No nie wiem, ale trochę sram w gacie, nie? Nie wiem, jak to będzie, kurwa, bo to pierwsza dziara, nie? To trochę przypołowo. No ale chuj tam. Podobno gościu dobry. To zrobi szefowi taką dziarkę, że zesra się w gacie. <laughs> No, będzie grubo. Chuj tam, zobaczę, może z nim się dogadam jakoś i coś pozwoli mi nagrać, nie? Jak będzie dziarał. To będzie w filmiku jeszcze. No, tak to kurwa, no powiem wam, że trochę ciężko, ciężko, nie? Nie wiem, no, trochę się cykam, nie? Taki lekki stresik, znaczy no tak nie mocno, nie? Ale taki lekki stresik jest, nie? Także zobaczymy, no. Dobra, widzimy się w środku. No, tak się to prezentuje na razie. Tak się prezentuje skończony. Gituwa, co? <laughs> No, jak widzieliście, dziara zrobiona. Pewnie się zastanawiacie, co to jest, nie? To jest węzeł celtycki, nie? Taka ten. Teraz idę do apteki, muszę wykupić Betampten. Betampten, no. Żeby to smarować, muszę to smarować, kurwa, maściami. Jak to będę mył, to mam 3 razy dziennie to myć. Ogólnie zwa, to nie może być suche, nie? Nic z tych rzeczy. Przyjdę na chatę, to teraz muszę to jeszcze umyć. Kurwa, no ale w porządku. A w sumie najbardziej bolało to wypełnianie, nie? Całe. A tak to w sumie gang, nie? Tak nie, nawet bez pierdolenia tam dało radę. No, także widzieliście, dziara zrobiona. <laughs> W sumie gang. Myślałem, że będzie gorzej. A to na chillku. No, zajebiście w chuj. <laughs> Dobra, na razie trzymajcie się. Dzisiaj taki krótszy vlog. No ale widzieliście, jak zrobiłem dziarę. Siemano, zostawcie łapeczkę, subika. Trzymajcie się, siema.